Należy obliczyć następującą granicę. Limes przy m zmierzającym do plus nieskończoności z 1 minus 6 przez 7m do potęgi minus 3m minus 6. W pierwszej kolejności zastanówmy się, do czego zmierzają poszczególne wyrażenia definiujące mt wyraz naszego ciągu. Korzystając z własności, że granica wyrażeń, w których licznik jest stały, a mianownik zmierza do nieskończoności, taka granica jest równa 0. Mamy dowolną stałą, tutaj w naszym przypadku szóstkę. No i kiedy mianownik zmierza do plus nieskończoności, to mamy wyrażenia typu 6 miliardowych i to już jest bardzo niewielka liczba. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli mianownik nam rośnie do plus nieskończoności, to obojętnie jaka tutaj nie jest stała, to całe to wyrażenie ma granicę i ta granica jest równa 0. W naszym przypadku w związku z tym to wyrażenie, które występuje tutaj, na podstawie tej własności, to wyrażenie zmierza do zera. Więc wyrażenie występujące w nawiasie zmierza do jedynki minus 0, czyli zmierza do jedynki. Wykładnik tego wyrażenia z kolei, gdy m zmierza do plus nieskończoności, to minus 3 razy m będzie zmierzało do minus nieskończoności. No i jak od tego odejmiemy szóstkę, to to niczego nie zmienia i to wyrażenie, ten wykładnik zmierza do minus nieskończoności. Zatem całe nasze wyrażenie to symbol nieoznaczony, jedynka do nieskończoności. Symbol nieoznaczony, czyli takie wyrażenie, w którym nie można bezpośrednio napisać, jaki jest wynik, ile jest równa ta granica, tylko trzeba najpierw przekształcić i dopiero po przekształceniu możemy napisać rozwiązanie tego zadania. Na czym polega rozwiązywanie granic w przypadku, kiedy mamy do czynienia z symbolem nieoznaczonym 1 do nieskończoności? Metodologia wskazuje nam na sposób rozwiązywania, sprowadzania tego typu granic do liczby Eulera. Na czym to polega? Właśnie teraz napiszemy. Skorzystamy z kolejnych wzorów, ten może oznaczymy tutaj gwiazdką, natomiast wzór podstawowy, z którego będziemy korzystać, żeby rozwiązać to zadanie, to wzór, który mówi, że granica wyrażeń tego typu, jak 1 dodać 1 m do potęgi m, to zgodnie z definicją to jest właśnie liczba Eulera e, czyli w przybliżeniu 2,718.
Natomiast okazuje się, że nie tylko granica takiego ciągu jest równa e, ale również dowolnego ciągu, w którym występuje niekoniecznie tutaj jedna m-ta, tylko jakikolwiek ciąg, który zmierza do zera. Czyli możemy to zapisać formalnie tak. Jeśli mamy ciąg AN taki, że w nieskończoności ten ciąg zmierza do zera, to granica pewnego innego ciągu, który jest zbudowany z wykorzystaniem tego wyrazu w ciągu AM, mianowicie takiego ciągu, w którym mamy 1 dodać AM do potęgi, która jest odwrotnością tego ciągu AM. Można wtedy wykazać, że taka granica, podobnie jak i tutaj, jest równa dokładnie właśnie liczbie Eulera. No i to będzie podstawowy wzór, który pozwoli nam rozwiązać i wyliczyć granicę, którą mamy w naszym zadaniu. Zapiszmy w takim razie jeszcze raz nasz problem pod spodem. Mamy granicę z 1 minus 6 dzielone przez 7m do potęgi minus 3m minus 6. Będziemy teraz starali się przekształcić to wyrażenie w taki sposób, żeby można było skorzystać z powyższego wzoru, który oznaczymy sobie może tutaj dwoma gwiazdkami. W pierwszej kolejności na razie nie będziemy rozwiązywać tej granicy, tylko będziemy przekształcać wyrażenie, z którego granicę liczymy. Czyli limes przy m zmierzającym do nieskończoności to przepisujemy. Natomiast teraz tak. W pierwszej kolejności będziemy się starali tak zrobić, żeby tutaj wewnątrz w nawiasie znajdowało się wyrażenie tego typu, czyli 1 dodać pewien ciąg, który zmierza do zera. No w naszym przypadku mamy tutaj minus, ale to nie ma z tym wielkiego problemu, dlatego że zawsze możemy zapisać to w postaci następującej, czyli po prostu zamiast znaku odejmowania możemy napisać, że to jest jedynka, dodać wyrażenie ze znakiem przeciwnym niż to, które tutaj występowało. No i teraz tylko wystarczy przepisać tutaj potęgę, wykładnik, tak jak było.
No dobrze, wewnątrz w nawiasie mamy już dokładnie tak, jak powinno być, bo zauważmy, że to wyrażenie, które tutaj teraz mamy za jedynką, czyli to wyrażenie tutaj, to jest wyrażenie, które zmierza do zera, czyli faktycznie spełniony jest ten warunek, który tutaj jest zapisany, bo gdy m zmierza do nieskończoności, to 7m zmierza do nieskończoności i minus 6 dzielona przez 7m zmierza do zera, zgodnie z regułą, która była oznaczona jedną gwiazdką, czyli stała przez nieskończoność. To granica tego wyrażenia jest równa 0. Możemy to tutaj sobie też zapisać, że to wyrażenie zmierza do zera. No więc tak jak zaznaczyliśmy, faktycznie wewnątrz tego nawiasu mamy dokładnie tak, jak w powyższej definicji. Natomiast w tej definicji liczby Eulera, czy w tej własności liczby Eulera, tutaj w wykładniku jest odwrotność tego wyrażenia, które występuje tutaj za jedynką. U nas nie występuje to odwrotność, więc musimy w sposób sztuczny wpisać tamtę odwrotność. Na początek znowu przepisujemy limes. Zapiszmy 1 dodać minus 6 przez 7m. No i wpiszmy życzeniowo. Byłoby dla nas bardzo dobrze, gdyby w tym wykładnikiem, tutaj zaraz za tym nawiasem, gdyby tym wykładnikiem była wartość, odwrotność tego wyrażenia, które tutaj występuje w środku, czyli 7m dzielone przez minus 6. Zapisaliśmy to życzeniowo, bo gdyby tak było, to wtedy wiemy, że to całe wyrażenie, które teraz zapisaliśmy, ma granicę i zgodnie z wzorem dwie gwiazdki, to ta granica jest równa liczbie Eulera. Natomiast takiego wyrażenia nie mieliśmy tutaj w wykładniku, więc skoro dopisaliśmy w sposób sztuczny, no to teraz trzeba skasować to wyrażenie. Skasować je w taki sposób, że podniesiemy je jeszcze do potęgi minus 6 dzielone przez 7m. Przypomnijmy, że jeżeli podnosimy dwukrotnie do potęgi, to takie potęgowanie odbywa się w ten sposób, że można mnożyć wykładniki. No i gdy wymnożymy te dwa wykładniki przez siebie, no to wtedy 7m z 7m się skróci, minus 6 z minus 6 się skróci i zostanie potęga pierwsza. No tyle tylko, że tutaj wcześniej w naszym wyrażeniu nie było potęgi pierwszej, tylko była taka potęga. No i w związku z tym trzeba jeszcze dopisać do tego wszystkiego jeden nawias i podnieść do tej potęgi takiej, jaką mieliśmy wcześniej.
Nieco skomplikowaliśmy ten zapis, ale okazuje się, że to, co tutaj zrobiliśmy, pomoże nam rozwiązać to zadanie. Zwróćmy uwagę jeszcze raz, że to wyrażenie, które tutaj, te dwa wykładniki, które dopisaliśmy, których nie było, czyli to, co tutaj się pojawiło teraz, no to są wyrażenia, które się dokładnie, te wyrażenia się skracają i z tego wszystkiego zostaje jedynka. No a podnoszenie do potęgi pierwszej to tak jakbyśmy niczego nie zmieniali, czyli zostałby tylko ten zaznaczony na żółto nawias okrągły do potęgi minus 3m minus 6, czyli zostałoby dokładnie to, co było wcześniej, czyli ta równość jest prawdziwa. No dobrze, ale oczywiście nie po to tutaj dopisywaliśmy w sposób sztuczny, żeby to teraz skracać, tylko po to, żeby skorzystać z wzoru dwie gwiazdki, czyli żeby skorzystać z tej własności, że to wyrażenie, które tutaj jest w nawiasie kwadratowym, ono ma granicę i na podstawie wzoru dwie gwiazdki tą granicą jest właśnie liczba e. Natomiast tutaj występuje w takim razie w granicy, będzie to w e, ale w pewnej potędze. No musimy jeszcze obliczyć, do czego zmierza ten wykładnik. Policzmy to pomocniczo tutaj poniżej. Obliczmy granica przy m zmierzającym do plus nieskończoności z wyrażenia minus 6 przez 7m mnożone przez minus 3m minus 6. No to jest dosyć prosta granica, policzmy. Gdy przemnożymy to przez licznik, to dostajemy 18m dodać 36 przez 7m. No i mamy wyrażenie typu wymiernego. I tego typu wyrażenia mamy teraz do czynienia z symbolem nieoznaczonym nieskończoność dzielone przez nieskończoność. No i to są stosunkowo proste granice i należy te granice policzyć w ten sposób, że dzielimy licznik i mianownik przez m w najwyższej potędze z mianownika, czyli przez m. Albo po prostu można to równie dobrze rozbić po prostu ten ułamek na dwa ułamki. 18m przez 7m dodać 36 przez 7m. Może tak nawet prościej niż te wcześniejsza próba wyjaśnienia. W każdym razie w tym pierwszym ułamku widać, że to m nam się skraca i zostaje nam w takim razie granica przy m zmierzającym do plus nieskończoności z 18 siódmych dodać 36 przez 7m.
No i teraz pierwsze wyrażenie to jest stała, a drugie wyrażenie to gdy m zmierza do nieskończoności, to 7m też do nieskończoności. No więc mamy znowu wyrażenie typu stała przez wyrażenie, które zmierza do nieskończoności, to taka granica istnieje i jest równa 0. W związku z tym mamy granicę sumy wyrażeń, z których pierwsza jest stała, a druga zmierza do zera, czyli taka granica istnieje, jest równa tej stałej 18 siódmych. To w takim razie tutaj zamiast znaku zapytania możemy teraz wymazać i wpisać, że ten wykładnik ma granicę i ta granica jest równa 18 siódmych. Co oznacza, że ta granica, którą mieliśmy policzyć w naszym zadaniu, no to to wyrażenie, które tutaj stanowi podstawę, to to całe wyrażenie zgodnie z wzorem dwie gwiazdki zmierza do e. No a tutaj jest e w pewnej potędze i okazuje się, że ten wykładnik, on zmierza do 18 siódmych, czyli to jest e do potęgi 18 siódmych. No i właśnie to, co tutaj na końcu otrzymaliśmy, to jest wynik końcowy naszego zadania. Więc granica, którą należało policzyć w naszym zadaniu, istnieje i jest równa e do potęgi 18 siódmych, co ewentualnie możemy jeszcze zapisać w nieco innej postaci, mianowicie jako pierwiastek siódmego stopnia z e do 18. Ale to oczywiście już jest tylko i wyłącznie nieco inne przedstawienie rozwiązania naszego zadania.